Jest jeden, jedyny materiał w roku, który zazwyczaj robię w okolicach wakacji, który nie traktuje zupełnie, totalnie, nawet obok nie stoi gier planszowych i to właśnie jest ten materiał. A ten materiał będzie o książkach. Jeśli bylibyście zainteresowani, jakie jeszcze inne materiały powstały niezwiązane z planszówkami, ja mówiłem już o filmach, mówiłem już o serialach, chyba mówiłem też o muzyce, to serdecznie zapraszam w opis do tego filmiku, tam macie wszystkie te materiały. Ale w tym materiale postanowiłem troszeczkę więcej powiedzieć o książkach, które mnie ukształtowały na różnych etapach mojego życia i które wydały się dla mnie ważne. Wiecie, kiedyś książka to było takie narzędzie, tudzież archetyp, po którym można było rozpoznać intelektualistę, tak? No dzisiaj mamy zupełnie inne narzędzie. Właściwie kiedy wchodzimy do autobusu, w którym kiedyś było pełno ludzi, zresztą dzisiaj też jest pełno ludzi, ale którzy właśnie czytali różne rzeczy, w dużej części książkę. Dzisiaj wszyscy wlepiają swoje oczy w telefony i absolutnie, żeby nie było. Teraz nie rozpętuję żadnej wojny, ponieważ wiem, że wielu widzów za chwilę mi teraz będzie pisało: ale Piotrze, ja tutaj pracuję, ja robię jakieś inne rzeczy. Dobra, spoko, ja do was nic nie mam, aczkolwiek większość, jak przechodzę się przez autobus, no to ludzi, nie wiem, przewija, scrolluje różnego rodzaju niekończące się aplikacje i po prostu, no, żyję sobie właśnie tymi różnymi ciekawymi sprawami, które można sobie w tych aplikacjach znaleźć. Ja na szczęście akurat tego nie robię, dlatego być może znajduję czas na czytanie książek. Książek, do których bardzo, ale to bardzo mocno przyzwyczaił mnie mój wujek, świętej pamięci już, który miał u siebie w domu taką, wiecie, wielką, wielką półkę z książkami, gdzie trzymał różnego rodzaju książki. I ja przy tej półce spędzałem całą masę czasu, wybierając jakąś książkę, a później przychodził wujek i dyskutowaliśmy, o czym ta książka jest, czy ona mi się spodoba, a kiedy przeczytałem, to w tym momencie wujek ze mną siadał, palił tego swojego papierosa i pytał się mnie: Piotrek, jak ci się spodobała ta książka? I pojawiało się coś, co na przykład dzisiaj, nie wiem, czy to jest, ja w żadnym klubie książki nigdy nie byłem stowarzyszony, ale po prostu mogłem porozmawiać z kimś o treści i nie takim kimś, kto będzie mnie za chwilę rozliczał, jak nie wiem, pani od polskiego i będzie mi udowadniała, że nie zrozumiałem tej książki, ale mogłem po prostu z kimś porozmawiać i razem z nim tę książkę interpretować. I to było fantastyczne. I właśnie o takich książkach, może niekoniecznie wszystkich tych, o których rozmawiałem z moim wujkiem, chcę Wam pokazać, jakie to książki w moim życiu no, pozostawiły coś. Zapraszam na film. To zaczynam od książki, która kiedyś nazywała się troszeczkę inaczej. Mała flota, wielka duchem. Dzisiaj ta książka w zmienionym, pięknym, poprawionym wydaniu Wielkie Dni Małej Floty. Słuchajcie, dlaczego ta książka jest dla mnie ważna? Ponieważ ta książka spowodowała, że poszedłem do wojska i poszedłem do najbardziej zaniedbanego do dzisiaj rodzaju sił zbrojnych, jakie Polska ma, a mianowicie do marynarki wojennej. Znaczy dzisiaj już się troszeczkę to zmienia. Widać już jakieś takie minimalne światełko w tunelu, minimalne.
Więc jest nadzieja, wszyscy tym żyją, czy obecnie służący, czy ci, którzy służyli. Ale Wielkie Dni Małej Floty to jest książka, która opowiada o... przenosi nas znowu, Druga wojna światowa, chwilę przed tą drugą wojną światową. Później zaczyna taką narrację dotyczącą tego, jak ta flota była zbudowana, pod kogo była zbudowana, z kim ta flota w 1939 roku mogła się równać. Nie chodziło w tym momencie zupełnie o walkę z Niemcami, tylko z Rosją i do tego była ta flota przygotowana. Natomiast kiedy przyszło bić się z Niemcami, no to wiemy, jak się skończyło. Część okrętów została odesłana do Wielkiej Brytanii, no i tam oczywiście zaczęła się ich historia. I właśnie ta książka traktuje o tych okrętach, które uciekły z kraju, o tych okrętach, które były internowane, o te, które jeszcze uciekły z tego internowania, patrz o RP Orzeł, i tych okrętach, które były i to jest właściwie do dzisiaj nie do końca wyjaśnione, podarowane, wykupione przez Polskę od sojuszników, dzięki czemu mogliśmy sobie na tych okrętach w tej II wojnie światowej jeszcze coś nieco więcej podziałać. Bardzo fajna, ciekawa historia, jak widzicie troszkę grubsza niż cieńsza, co pokazuje, że no, polski udział w II wojnie światowej również na morzu też jest dosyć spory. Jakby ktoś się interesował takim tematem marynistycznym, to serdecznie polecam. Wasza wiedza na temat mojego profilu wykształceniowego głównie jest taka, że skończyłem historię, jak najbardziej jest to bardzo słuszny trop, skończyłem również marketing i studium zarządzania marką na SGH. Natomiast kolejną rzeczą, którą prawie skończyłem, znaczy prawie, bo się dostałem na studia, natomiast moi rodzice od samego początku kształtowali we mnie karierę nauczyciela historii. No tak czy inaczej, dostałem się na astrofizykę, natomiast nie specjalnie moi rodzice wyrazili chęć i aprobatę, która miała iść w kierunku tych studiów, tak więc nie poszedłem na astro, tylko poszedłem na historię. No ale zainteresowałem się bardzo mocno też historią, ponieważ to też był jakiś tam mój kolejny konik, ale no... Po jakimś czasie wróciła stara miłość właśnie za pomocą tej książki Astrofizyka dla zabieganych, która jest książką bardzo prostą, która traktuje o tych wszystkich rzeczach, które rządzą kosmosem, wszechświatem i w ogóle oczywiście w ramach dostępnej nam wiedzy, która jest cały czas jeszcze bardzo, ale to bardzo mocno uboga. Wszystko to zostało opisane w tej takiej niedużej książeczce, którą możemy sobie poczytać, nie wiem, czy do snu, czy nie wiem, parę razy w ciągu dnia, kiedy złapiemy parę chwil i jakiś oddech. Naprawdę rewelacyjnie napisana książka. Jeśli ktoś by chciał dowiedzieć się właśnie więcej niż mniej o kosmosie, to w bardzo przystępnej formie astrofizyka dla zabieganych mu to umożliwi. A teraz będzie na grubo, czyli będzie książka historyczna, dokładnie książka kontrfaktyczna historyczna, czyli co by było gdyby, no właśnie, książka roku 2012, książka, historyczna Piotra Zychowicza, która zapoczątkowała też jego karierę, Pakt Ribbentrop-Beck, mówiąca o tym, co by było, gdyby Polska przyłączyła się do Hitlera w 1939 roku, zamiast z nim walczyć. I oczywiście teraz może się rozszerzyć jakaś wielka dyskusja historyczna, ale zanim cokolwiek napiszecie, naprawdę trzeba mieć bardzo dużo wiedzy, żeby zajmować się w ogóle historią i wypowiadaniem się na temat historii, a jeszcze więcej rzeczy trzeba mieć w głowie, żeby wypowiadać się na temat historii kontrfaktycznej. Matko i córko, ile ja miałem rozmów z różnymi ludźmi, którzy nie mieli kompletnie żadnej wiedzy na temat historii, ale starali mi się wytłumaczyć swoje prawdy, wiary, bo chyba to na wiarę trzeba przyjąć, a na pewno nie na wiedzę. Jest to książka, która odzwierciedla też pewne opinie środowiska historycznego na temat pewnych wydarzeń, które każe nam się traktować, czy jesteśmy uczeni traktować pewne wydarzenia jako święte. To się troszeczkę zmienia właśnie między innymi przez takich historyków jak Piotr Zychowicz, którzy mówią, że nie no, słuchajcie, ale no, dlaczego mamy gloryfikować to wydarzenie, to wydarzenie, to wydarzenie? Przecież to było bez sensu. Ludzie żyjący w sanacji to byli debile i wiele, wiele takich rzeczy, którzy mówią o rządzących, wiele rzeczy, których można byłoby spojrzeć pod względem historycznym nieco inaczej. No i właśnie ta książka między innymi o tym traktuje. Pokazuje różne rzeczy, które mogłyby się stać, gdybyśmy właśnie poszli za Hitlerem. Tylko tak jak mówię, jest to taka, wiecie, no niebezpieczna historia i trzeba być naprawdę takim krajem, takim bardzo mocno zachodnim, żeby zrozumieć, na czym polega rachunek zysków i strat. No my niestety Polacy zrozumieliśmy myślenie Zachodu, przynajmniej co po niektórzy, ale już po fakcie, kiedy Zachód już zrobił to, co zrobił, a my zostaliśmy w tym miejscu, w którym zostaliśmy. A teraz dla nieco odświeżenia atmosfery i uspokojenia co po niektórych tutaj ciśnień, które mogą za bardzo uderzyć po tym, co ostatnio mówiłem. Bardzo proszę, mamy trzy książki. Trzy książki, które przeczytałem wcześniej, niż na przykład Władcę Pierścieni, czy zdecydowanie Wiedźmina, ale książki, które ukształtowały mój taki gust fantasy, tudzież science fiction. Pierwsza książka, Magic the Gathering Arena. Strasznie lubię, uwielbiam. Ostatnio sobie o tak po prostu do poduchy czytałem po parę stron tej książki, ona się nie zestarzała. Za każdym razem dobrze się bawię w tej historii, która opowiada historię pewnego maga, który wrócił z wygnania, a co po niektórzy myśleli, że szkoła, do której należał, już nie istnieje, a tu proszę, z bani jest! Mamy arenę świetnie napisane. Mamy książkę, którą pożyczyłem 25 lat temu od mojego kolegi i właśnie znalazłem, szukając książki do tego odcinka, znalazłem tę książkę, zadzwoniłem już do niego, że jak najbardziej mu oddam. Natomiast również bardzo proszę, Kolor z przestworzy, książka, którą kolega mi pożyczył, żebym do jednych z systemów RPG Cthulhu się lepiej przygotował, żebym w ogóle ogarnął, co to jest ten Cthulhu. No i bardzo proszę, właśnie ogarnąłem. No i ostatnia książka, Koniec dzieciństwa, można powiedzieć taka legendarna, fundamentalna książka science fiction o tym, jak wschód leje się z zachodem, a tu nagle z bani pojawiają się kosmici. No i można powiedzieć, oni stają się opiekunami ludzi, tylko nie do końca wszyscy zdają sobie sprawę, jaki jest główny cel tychże kosmitów. O!
Kiedy chodziłem do szkoły, jako uczeń, nikt kompletnie nie opowiadał mi o Słowianach, o mitologii Słowian. Wiecie, jak zwykle klepaliśmy tutaj pacierze w postaci, nie wiem, Grecja, Rzym, Egipt i dokąd zdążymy, tak? Kiedy byłem po drugiej stronie barykady do pewnego momentu, rozmawiałem z różnymi nauczycielami, którzy w teorii powinni mieć wiedzę, aby przekazać wiedzę o takiej naszej tutaj lokalnej kulturze i czy to byli poloniści, czy to byli historycy, których bym o tę wiedzę posądzał, to praktycznie w żadnej szkole, nie w żadnej szkole, tak, mówię z całą odpowiedzialnością, uczyłem w wielu szkołach przez te 15 lat, czyli dokładnie w 4 albo 5. Dla mnie to wiele. Nikt kompletnie, totalnie o tym nic nie wiedział. Nikt nie prowadził żadnych fragmentów zajęć, a jeśli już, to na przykład to jest taka najbardziej kuriozalna sytuacja, kiedy zapytałem się właściwie jednego historyka, słuchaj, czy coś tam mówisz, a jeśli już, to co mówisz o tych Słowianach? Nie, no co ty, daj spokój, jak dojdą do romantyzmu, tam polonistka z nimi to zrobi, nie? O cię gacie. Tak czy inaczej, no ja miałem bardzo duży głód wiedzy o Słowianach, no i między innymi wujek polecił mi taką książkę, którą gdzieś tam daleko trzymał, jeszcze nie w tej wersji, ponieważ część tych książek, które tutaj trzymam, są w nowych wersjach, bo tych książek, które czytałem, już po prostu nie mam, bo po prostu nie były moje, więc po jakimś czasie sobie kupiłem swoje wersje. Książka Aleksandra Gieysztora, którą się czyta niezwykle ciężko, ponieważ jest to taka, wiecie, klasyczna, naukowa, staronaukowo-historyczna książka opowiadająca o Słowianach, gdzie po tej lekturze możemy się czuć troszeczkę nie tyle, że oszukani, ale dostaniemy to, czego się nie spodziewaliśmy, ponieważ dzisiaj my myślimy o Słowianach zupełnie inaczej, niż to rzeczywiście wyglądało. Taka nowoczesna pop, turbo-słowiańska kultura stara nam się wrzucać pewne elementy, które nigdy nie istniały i kiedy dowiadujemy się, jak to rzeczywiście było, no trochę nam pewne elementy się przestawiają. Ale tak czy inaczej mitologia Słowian, czyli nie tutaj nas Polaków, bo my Słowianie funkcjonowaliśmy w nieco szerszej perspektywie, wierzcie, i Rusini, i Czesi, tak, i jeszcze dalej, no to nagle się kształtuje coś innego, coś ciekawego, co na pewno warto poznać. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię książki antyutopijne. Książki antyutopijne, czyli książki, które opowiadają nam, takie można powiedzieć pierwsze książki science fiction, które czytałem i od razu takie, które opowiadają nam o tym, co się dzieje w niedalekiej albo w dalekiej czasami przyszłości, gdzie jakiś reżim przejął kontrolę, mimo że ludzie mogli ten reżim jakoś uwalić w pewnym czasie, ale żyło im się dobrze, olali temat i właściwie teraz są kontrolowani i robią, co ten reżim im każe. Są czasami tacy sami albo myślą, że są Są tacy sami i w jakikolwiek sposób różnymi metodami ten reżim ich kontroluje. I w tych książkach zazwyczaj mamy taką historię, że pojawia się jakaś jednostka, która tylko na chwilę, nie wiem, wyściubia troszeczkę łeb, ale ten reżim tak czy inaczej zawsze ten łeb wbija w ziemię i kończy się taką wszechogarniającą szarzyzną. Czyli na przykład mamy książkę Zamiatina pod tytułem My, tak? Czyli też takie wyzbycie się indywidualności, świetna książka radzieckiego pisarza. Książka bardzo znana, Nowy Wspaniały Świat Aldousa Huxleya, rewelacyjna. Ostatnio był jakiś serial, no taki sobie, aczkolwiek też bardzo ciekawie opowiadał w nowoczesny sposób, starał się przyciągnąć do siebie treścią. Jak ktoś się zainteresował, to serdecznie polecam. Rok 1984 Orwella. Matko, to jest książka, którą przeczytałem wzdłuż i wszerz. Życiorys praktycznie znałem na pamięć. Tak się strasznie przygotowałem na jedyną lekturę, która mnie zainteresowała w szkole. I co? I jajco. I pani poświęciła jej 10 minut i powiedziała, że ona to w sumie ważna nie jest, dobra, wracamy do literatury obozowej. Po prostu się czułem tak strasznie oszukany, że ja cię kręcę. No i ostatnia książka mniej znana, książka pod tytułem Rozpustne nasienie, gdzie ludzi jest w przyszłości tak dużo, że państwo wprowadziło bardzo daleko idącą kontrolę narodzin. No nie mogę za bardzo powiedzieć, o czym ta książka jest, bo jest taka bardzo specyficzna. Książka autora Mechanicznej Pomarańczy. Tam już się popisał bardzo fantastycznymi pomysłami, a przy Rozpustnym nasieniu przeszedł totalnie samego siebie. Jak nie znacie, polecam. A jeszcze w drodze uzupełnienia tych takich książek antyutopijnych, które w dużej części traktują o jakimkolwiek formie socjalizmu, był taki człowiek, doradca Margaret Thatcher, który napisał książkę Droga do zniewolenia i za całokształt twórczości, między innymi też za tą książkę, dostał Nagrodę Nobla. Bardzo ciekawa książka, gdzie autor pokazuje, do czego tego rodzaju socjalizmy po prostu prowadzą. Jeśli chcecie mieć, nie wiem, całokształt, to przeczytajcie sobie jakąś książkę antyutopijną. Do tego wszystkiego dorzucamy sobie Hayeka, Droga do zniewolenia i jesteśmy dużo mądrzejsi. Jakiś czas temu mój znajomy, któremu w tym momencie serdecznie dziękuję, dał mi możliwość przypomnienia sobie, jak książka, która zmieniła tytuł i teraz nazywa się Strzelby, Zarazki, Maszyny, jak się nazywa i ta książka teraz do mnie idzie, to nie jest ta książka. Strzelby, Zarazki, Maszyny jest to książka, która opowiada historię, jak to się stało, że bidna, średniowieczna, zacofana wręcz Europa stała się ośrodkiem, który za chwilkę zacznie dominować cały świat i mi zawsze było tego mało. Zawsze zastanawiałem się, dlaczego niektóre narody mają lepiej, czy przez to, przez położenie geograficzne ma to bardzo duże znaczenie, czy przez jakieś inne czynniki, które mi umknęły. Wiecie, ja kiedyś miałem takie, wiecie, rozkminy w liceum, bardzo często sobie wszystko pisałem na kartkach, tak? Ale książka, która udzieliła mi odpowiedzi do części tych pytań, to książka, która nazywa się Bogactwo i nędza narodów, która stara się nam wytłumaczyć, dlaczego niektóre są narody bogate, a niektóre biedne. Czy biedne są dlatego, że mają, nie wiem, nieogarniętych ludzi, którzy tam są, czy ludzi z niską kulturą polityczną, niską kulturą ekonomiczną i nie potrafimy z tego wyjść, bo cały czas jesteśmy W takim samo zapętlającym się kole, czy właśnie bogaci mają szczęście, czy właśnie ktoś im pomaga. No wiecie, różne są historie z tym związane. W taki dosyć dobry sposób książka Bogactwo i nędza narodów nam to tłumaczy. Dlaczego, jeśli chcecie chociaż wejść w dyskusję, dlaczego tak jest, mówię sam ze sobą, niekoniecznie ze mną, to naprawdę polecam Bogactwo i nędzę narodów, jak również wszystkie książki, o których tutaj dzisiaj usłyszeliście. Jeśli macie jakieś książki, które może niekoniecznie, wiecie, zmieniły wasze myślenie na rzeczywistość, ale po prostu wpłynęły na was i na to, jak myślicie dzisiaj, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzach. Na pewno wszystkie rzeczy dotyczące książek będę czytał. I to na tyle w dzisiejszym materiale nie o planszówkach. Następny tego rodzaju materiał za rok. Trzymajcie się. Hej! Prowadziła mnie w bardzo prosty sposób do pewnych takich... Oczywiście musi być telefon. Tak, słucham?